Witam bardzo serdecznie. Jeżeli chcieliście jakiś czas temu kupić sobie miejski samochód, który byłby również dobry na wyjazdy poza miasto, wybieraliście ten segment, czyli samochody kompaktowe, ale od pewnego czasu producenci proponują nam ten segment, czyli crossovery, powstałe na bazie trochę mniejszych samochodów, bo na segmencie B, ale cenowo bardzo zbliżone do siebie. I oto przed Państwem benzynowa i trzydzieści z pakietem N-Line i benzynowy Volkswagen Taigo z pakietem R. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Coraz większym obciachem jest nie przestrzegać przepisów drogowych, także zamiast samochodów mocnych, sportowych, takich hot hatchy, mamy samochody zwykłe, benzynowe, o mniejszej mocy, które mają te pakiety stylistyczne, które upodabniają je do mocniejszych wersji. W przypadku Hyundai'a taka mocniejsza wersja istnieje, bo jest N K z dwustuosiemdziesięciokonnym silnikiem, to jest sto sześćdziesiąt. No ale z tej N-ki mamy tutaj piękne koło, mamy nieco inaczej wystylizowany zderzak z takimi pseudo-dyfuzorami, ale wydech mamy prawdziwy, on nawet całkiem fajnie brzmi. W przeciwieństwie do tamtego samochodu, który w pakiecie R ma bardzo ładne koła, no ale wydechy to są tutaj takie dosyć fejkowe. Ale te pakiety to oczywiście nie tylko to, co widać na zewnątrz, ale też to, co widać w środku. I teraz do środka tych samochodów Was zapraszam. Hyundai i trzydzieści oczywiście doskonale znacie, nieraz go pokazywaliśmy u nas na kanale, ale takiego z pakietem N w środku jeszcze nie. Zobaczcie, jakie tutaj są fotele. Wyglądają naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Mają tu taką małą N-kę przeszytą. Oczywiście kierownica z N-ki. Do tego pedały, no tutaj mamy skrzynię dwusprzęgłową, więc są tylko dwa. I ta skrzynia również ma taki oto lewarek z emblematem. I to tyle, jeżeli chodzi o wersję. A teraz zastanówmy się nad tym, jak to jest z samochodem kompaktowym. No tak jak widzicie, miejsca tu jest całkiem, całkiem sporo z przodu. Przede wszystkim na szerokość ja sobie troszeczkę obniżę fotel, bo o, nie da się już bardziej obniżyć, jesteśmy na samym dole. Ale ustawię go sobie pod siebie, tak żeby móc wam potem pokazać, ile miejsca jest z tyłu w tym samochodzie. A to myślę, że to było jednak to ustawienie. Tak, no sama obsługa tego samochodu jest fajna. No to jest auto, które powstało w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy jeszcze nikt za bardzo nie myślał o tym, żeby wszystko robić na jakichś haptycznych przyciskach i tak dalej i wszystko z pozycji ekranu. Tutaj mamy jakiś taki przejaw nowoczesności w postaci cyfrowego zegaru, który jest na środku, ale jeszcze obrotomierz i wskaźniki od poziomu paliwa i temperatury cieczy chłodzącej są klasyczne, także to jest fajne. Samochód startuje zawsze w tym trybie eko, który teraz się przede mną wyświetla, ale tak szybko przyciskiem można sobie go Zmienić na przykład na tryb normalny, a do tego mamy tryb sportowy. Ciekawostką jest to, że w trybie Eco ta dwusprzęgłowa siedmiobiegowa skrzynia potrafi włączyć tryb żeglowania, tak samo zresztą jak te z Volkswagena, tamta funkcja była po raz pierwszy. Jest to niezły samochód, jeżeli chodzi o wykończenie, no aczkolwiek jakość tych plastików no już zaczyna troszeczkę trącić myszką. Fajnie z tym pakietem wygląda, ale jestem ciekaw, jak to wygląda na tle samochodu typu crossover. I teraz do Volkswagena sobie wsiądź. W Volkswagenie Taigo pakiet R to również są sportowe fotele, aczkolwiek no, wyglądają nieco mniej sportowo. Również mają przeszycie z emblematem R. Podobnie rzecz ma się z kierownicą, no tylko tutaj jest zdecydowanie bardziej szaro. W Hyundaiu było tak troszeczkę bardziej sportowo. Pedały również są usportowione, ale już gałka zmiany biegów nie. Ma się wrażenie, że jest tutaj nieco mniej miejsca z przodu na szerokość. I prawdopodobnie tak jest w tym samochodzie. Odpalmy sobie te wszystkie wirtualne cudeńka, które tu są przed nami. No jest to auto zdecydowanie nowsze, bo ono do nas, do Europy zawitało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a wcześniej była, bo ten samochód pod inną nazwą był obecny na rynkach Ameryki Południowej. To, co mniej mi się podoba, już też to kiedyś pokazywaliśmy przy innym teście tego samochodu, porównanie z Juke'iem, no to fakt, że tutaj ta klimatyzacja jest takimi haptycznymi przyciskami sterowana. Nie jest to idealne w momencie, kiedy chcemy to zrobić podczas jazdy i jak najmniej odrywać sobie wzrok od tego, co jest przed nami, ale całość jest sympatyczna. Mamy tu jeszcze gałeczki. Dobrze, że na kierownicy są normalne przyciski, że to wróciło, tak jak już wielokrotnie mówiliśmy, klienci bardzo chcieli, żeby to było. Łopatki, podobnie jak w Hyundaiu, do zmiany biegów skrzyni D S G, ona również jest tutaj siedmiobiegowa, tak samo jak D C T w Hyundaiu i również ma tryb żeglowania. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda schowek. Całkiem spory. Materiały są przyzwoite, no pamiętajmy, że jesteśmy w tej najniższej, niemalże najniższej grupie crossoverów, crossoverów segmentu B. Jak na tą, jak na ten segment jest tutaj bardzo, bardzo przyzwoicie, ale jestem ciekaw, jak to wygląda z tyłu, czy yy, Hyundai ma więcej miejsca niż Volkswagen. Typowy przedstawiciel segmentu C i proszę bardzo, Z tyłu miejsca jest tak, no akurat, moje kolana dotykają przedniego fotela. Ten fotel jest oczywiście trochę większy niż w normalnych wersjach Hyundai'a. Nad głową mam wystarczającą ilość miejsca. Piękny podłokietnik. Na szerokość też tu jest dosyć przestrzennie, oczywiście jak na wielkość samochodu. No taka typowa, typowy samochód kompaktowy z dwa tysiące siedemnastego roku, bo wtedy został zaprojektowany. Ta generacja i trzydzieści trafiła na nasz rynek. Czego brakuje? No zdecydowanie przydałyby się tu jakieś nawiewy, jakieś U S B. O ogrzewanej kanapie nie wspomnę, no bo przecież to jest dość częste w samochodach koreańskich. Mamy miejsca na butelki w drzwiach, mamy takie siatki tutaj, ale tutaj ten plastik jest taki smutny, zdecydowanie czegoś w nim brakuje. No i teraz Taigo. Już kiedyś siedziałem w tym aucie, pamiętam, że nie byłem szczególnie rozpieszczony, jeżeli chodzi o ilość miejsca. Tu najbardziej czuć, że jesteśmy na takiej, a nie innej płycie podłogowej. Rzeczywiście moje kolana dużo bardziej dotykają fotela, który jest przede mną. No to jest taki samochód, który ma lekko ścięty tył, więc też tutaj to nieco wpływa na to, ile mam miejsca nad głową, ale dalej, no nie jest najgorzej, nie dotykam to, nie dotykam głową tutaj sufitu. Z fajnych rzeczy dwa gniazda U S B się tutaj znalazły, one są co prawda, jest to co prawda U S B C, ale przechodzimy na ten format. No gorzej, że nie ma podłokietnika i zdecydowanie jest mniej miejsca na szerokość, ale dalej dwójka dzieci, czy w fotelikach, czy bez fotelików, bez problemu w tym crossoverze o nieco sportowej linii dachu może sobie siedzieć. Jak przystało na samochód kompaktowy, no bo Hyundai i trzydzieści zdecydowanie jest samochodem kompaktowym, bagażnik musi być spory. No tutaj przez to, że to jest wersja z miękką hybrydą czterdzieści osiem V, bateria znalazła się tutaj dokładnie w tym miejscu, pod tym elementem i troszeczkę nam ten bagażnik ograniczyło z tych niespełna czterystu litrów w wersji bez hybrydy do niespełna trzystu sześćdziesięciu. Pozostał nam tylko taki mały schoweczek tutaj, a jak sobie wysuniemy tę podłogę, to możemy zobaczyć, jak ta bateria wygląda. No przy okazji ona trochę powoduje, że mamy lepszy rozkład masy w tym samochodzie. W Volkswagenie, mimo tego, że został zbudowany na płycie podłogowej samochodu klasy niższego, bo segmentu B, bagażnik jest naprawdę spory. Tutaj mamy czterysta czterdzieści litrów z takim wielgachnym schowkiem pod spodem, w którym pewnie mogło być koło zapasowe. Mamy zestaw dojazdowy. No jest to naprawdę, naprawdę fajne. Oczywiście tu nie ma wersji na, z napędem na cztery koła, więc nic nam tego nie ogranicza. Hybryd również w tym samochodzie nie przewidziano. Jeśli zdecydujecie się na Hyundai i trzydzieści w N-Line, nie macie za bardzo wyboru, jeżeli chodzi o wersję silnikową. Możecie mieć tylko tego czterocylindrowego benzyniaka z turbo o mocy stu sześćdziesięciu koni, no i tylko w wersji z miękką hybrydą. Jest on dostępny zarówno ze skrzynią manualną sześciobiegową, jak i z siedmiobiegową skrzynią dwusprzęgłową i właśnie taką dwusprzęgłówkę mamy tutaj. osiem przecinek sześć do setki, dwieście dwanaście z tego co pamiętam prędkości maksymalnej i spalanie takie na poziomie pięciu z hakiem, czyli bardzo, bardzo przyzwoicie. Jeżeli chodzi o Volkswagena Taigo, Tutaj jeżeli wybierzecie R-Line'a, to wybór jest większy. Można mieć trzycylindrowca, właśnie taki silnik tutaj mamy, sto dziesięć koni. On nie jest dokładnie porównywalny z tamtym samochodem. Ma gdzieś mniej więcej tak o piętnaście tysięcy złotych niższą cenę, ale gdybyście wybrali tutaj jednostkę czterocylindrową, stupięćdziesięciokonną, jeden pięć T S I, to te ceny będą prawie identyczne. Tu również mamy skrzynię dwusprzęgłową D S G, więc są te samochody porównywalne. To auto spala minimalnie mniej niż tamto, oczywiście jest troszkę wolniejsze, ale tak jak mówię, no i gdybyście się decydowali na taką sumę, jaką tutaj sobie założyliśmy, czyli około stu trzydziestu tysięcy, to spokojnie wchodzicie w mocniejszy silnik i on wtedy nawet jest troszeczkę szybszy niż tamten samochód i minimalnie więcej spala, bo tam jest piątka z hakiem. A nawet szóstka jest w tym jeden pięć T S I. Ciekawostka, ale też to samo jest w Volkswagenie. Tu jest normalny, klasyczny hamulec ręczny jeszcze. Świetnie leży ta kierownica w dłoniach, to jest chyba najlepsza rzecz w tym samochodzie. W trybie sport jesteśmy, proszę bardzo. I ten tryb sport bardzo tu pasuje, bo e, Hyundai w N-Line ma mocno usztywnione zawieszenie. To jest oczywiście też kwestia tych kół, które tutaj mamy. Ale zobaczcie, małe dziury i po prostu jest jechana. Do tego ten fotel, który jest dosyć twardy, wąski niestety moje uda tutaj cały czas dostają informację, że chyba się trochę za bardzo roztyły. No, chciałoby się tutaj mieć te dwieście osiemdziesiąt koni, jak w N C jeszcze, nie wiem, czy to będzie słychać, ale ten wydech, który jest prawdziwy, który jest trochę inny niż w normalnym Hyundaiu, on też daje trochę dźwięku. Czyli to nie jest taki tylko pakiet, żeby samochód wyglądał, ale też trochę popracowano nad tym, żeby był sportowy. I muszę powiedzieć, że to jest fajne, no. O, jakie to jest, jakie to jest zrywne auto w tym trybie sportowym. Przyznam się, że jeździłem cały czas tym eko, głównie po to, żeby auto nie spaliło mi za dużo, żeby jak najbardziej sobie korzystało z tego trybu żeglowania. I rzeczywiście, jak się na przykład leci z wiatrem, jedzie się za ciężarówkami, tudzież ciężarówki się wyprzedzają, wolniejsze auta się wyprzedzają, no to rzeczywiście ten samochód jest bardzo często w tym trybie. A, zróbmy sobie jakiś normalniejszy, zróbmy sobie właśnie tryb eko. Bardzo często jest w tym trybie żeglowania i no, ma to, znajduje to potem swoje odniesienie w rezultatach spalania tego auta. No i zobaczmy, jak to sobie poradzi. Gdyby to był tylko pakiet stylistyczny, to spokojnie te prawie dziewięć sekund do setki można by temu auto wybaczyć, ale w momencie, kiedy ono jest sztywne, kiedy ma takie twarde, dosyć wąskie fotele, ten wydech, no to ja bym chciał, żeby tutaj było takie, no coś, takie oczko niżej niż dwieście osiemdziesiąt koni w tym normalnym N, żeby to było takie dwieście koni zamiast tych stu sześćdziesięciu, no takie, żeby te siedem z hakiem było do setki, to by było fajnie. Ale to są oczywiście takie tam niezbyt istotne dywagacje, no bo wiadomo, że tego pakietu N pewnie często wybierać nie będziecie.
A samo porównanie tego samochodu, no zdecydowanie coś, co zdarza się już rzadko w samochodach, bo zwykle jeździmy samochodami, testujemy samochody podwyższone. W samochodzie kompaktowym siedzi się relatywnie nisko i to jest fajne. Jak widać, wszystko tutaj jest bardzo przejrzyste, bardzo fajnie dopracowane. Ten samochód został, no, miał lifting, tak? Ten lifting nadał nam te zegary, chociażby cyfrowe, które może nie są najpiękniejsze, no bo to jest tylko jakiś taki fragment wydzielony tutaj na środku zegarów, ale całość jest fajna, jest dopracowana, ma prostą obsługę z przyciskami. Jak ma U S B, to ma dwa gniazda dwanaście V. Mm. Ma dosyć proste w obsłudze ekran z takimi prostymi tutaj ikonkami. Jest to bardzo przyjazny samochód dla użytkownika i myślę, że idealny do takiej właśnie większości zastosowań, czyli połączenia miasta z jakimiś wyjazdami czasami. No oczywiście w tej hybrydzie jest trochę mniejszy bagażnik, ale dalej te prawie trzysta sześćdziesiąt litrów myślę jest wystarczające. Jestem ciekaw, jak po tej przejażdżce samochodem, który no jednak już jest trochę oldschoolowy, bo tak trzeba chyba zacząć mówić o klasie kompaktowej, standardowej, jak ten samochód podwyższony, jak crossover ze ściętym dachem spisze się po tej jeździe. To jedziemy teraz Volkswagenem. A niech będzie w S, mamy tryb sportowy. Jest to w końcu sportowy samochód z sportowym pakietem. Tak, bardzo fajnie działa ta skrzynia biegów. No, oczywiście mamy tutaj wersję studziesięciokonną, więc szału nie ma, jeżeli chodzi o osiągi. Zdecydowanie lepsza byłaby ta stupięćdziesięciokonna, wtedy byłaby idealnie porównywalna z tym Hyundaiem, którym jeździliśmy przed chwilą. No, stoimy teraz koło Hyundai'a i rzeczywiście no, minimalnie patrzymy na niego z góry. To nie jest tak, że w tym crossoverze siedzimy jakoś dużo, dużo wyżej niż w samochodzie kompaktowym. To jest takie oczko wyżej niż w tamtym aucie. No ale zobaczcie, przejeżdżamy sobie przez progi zwalniające. Zawieszenie jest dosyć sztywne, ale raczej takie sprężyste. No, nie mam tu czegoś takiego, że mam wrażenie, że siedzę, siedzę sobie w wersji R. Oczywiście ten samochód nie ma wersji R, ale Volkswagen ma takie samochody, takie mocno hardkorowe, chociażby Golfa, gdzie rzeczywiście zawieszenie jest dużo, dużo bardziej sztywne. No oczywiście podobnie jak w Hyundaiu N, tym dwustuosiemdziesięciokonnym, można sobie tę sztywność, jeżeli oczywiście wybierze się adaptacyjne zawieszenie, regulować. W tych samochodach, którymi jeździmy dzisiaj, takiej możliwości nie ma, więc mamy tylko jedno, jeden nastaw. No i tutaj jest nieco inaczej, tutaj zdecydowanie jest to nastawione na taką zwykłą, normalną jazdę. No, wrażenia są takie trochę suwowate w tym samochodzie, zwłaszcza kiedy się siądzie z samochodu takiego, jakim jest Hyundai, takiego typowego auta kompaktowego. No i zdecydowanie tego sportu tutaj jest mniej, również jeżeli chodzi o tą kierownicę, ona nie jest taka gruba, nie jest taka mięsista. Fotele też nie są takie sztywne jak w Hyundaiu, są raczej takie bardzo, bardzo wygodne.
Mięciutkie, w sam raz na trasę. Także ten pakiet, no, można powiedzieć, bardziej przystaje do tej wersji silnikowej, którą tutaj mamy. Chociaż pamiętam, że jak jeździłem tym stupięćdziesięciokonnym Volkswagenem, to również jest na filmie w tym porównaniu z Juke'iem, to też nie było to auto sportowe, było to takie auto do normalnej jazdy. Ale tak, no, bardzo ładnie ta skrzynia pracuje sobie w trybie sportowym. Dajmy sobie teraz normalnego drive'a. Pewnie tak wysoko nie będzie już tutaj ciągnęła na obrotach. No, czuć, że jest to samochód nieco mniejszy, jeżeli chodzi o szerokość. Ten panel tutaj w środku wydaje się być mniejszy, ale nie brakuje mi miejsca na nogi. A jestem rosłą osobą. Z tyłu jest porównywalna ilość miejsca jak w kompakcie. Bagażnik jest trochę większy. Siedzimy wyżej, sportu jest oczywiście mniej, ale cena jest taka sama, gdybyśmy porównywali wersję stupięćdziesięciokonną tego samochodu do stu sześćdziesięciu tamtego. To właściwie są niemalże identyczne pieniądze i w racie w wynajmie długoterminowym u nas w Carsmile i w leasingu prawdopodobnie też byłyby to bardzo, bardzo zbliżone kwoty. Oczywiście cenniki sobie możecie sprawdzić na naszej stronie. Linki pod materiałem serdecznie zapraszam. Ale jest to troszeczkę inny samochód, przez to, że on jest taki bardziej lifestyle'owy. No chociaż to też jest ciekawostka, no bo Volkswagen jednak jest mocno zachowawczy w tej swojej lifestyle'owości. Tamta i trzydzieści, ten pakiet N ma taki bardziej hardkorowy, to L jest, to R tutaj też jest takie stonowane, to nie jest takie R, to jest takie R. No, wiesz, że to masz, że jest fajnie, masz tutaj znaczek na kierownicy, ale dalej, dalej masz raczej taki komfortowy samochód. No, ciekawe, że ta, ten segment B w crossoverach jest mocno porównywalny do segmentu C w samochodach kompaktowych, normalnych, niepodwyższonych. No to jest taka duża sztuczka, która się udała, no bo cały czas myśleliśmy my, dziennikarze motoryzacyjni, w ten sposób, że no to było dobre. Zrobili sobie kompaktowe suwy, tak naprawdę one się niewiele różnią, poza tym, że są trochę wyżej, a płacić trzeba zdecydowanie więcej za nie. No i tutaj ten segment B, ten crossover, nawet z tym ściętym dachem, pokazuje, że jest bardzo zbliżonym samochodem do kompaktu. Troszkę żal tych kompaktów, bo pewnie będzie ich coraz mniej, a troszkę nie. No, zdecydowanie bardziej układ kierowniczy podobał mi się w Hyundai, był bardziej bezpośredni. No ale poza tym Volkswagen jest też bardzo przyzwoitym samochodem i nie dziwię się, że coraz więcej klientów i klientek wybiera właśnie crossovery, a nie samochody kompaktowe, bo jest to konkretna e, alternatywa dla tamtych pojazdów. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.